Dzień dobry. Witam wszystkich widzów kanała, którzy oglądają nasze filmy i no. E, przepraszam, że nie było filmów ostatnio, ale miałem słabe oceny z przyrody i mama dała mi bana na komórę, no. I dlatego nie ma filmów teraz. W sensie teraz będzie jeden, a potem będzie więcej, ale nie było ich przedtem. A teraz znowu będą. I w dzisiejszym filmie pytania od Was i odpowiedzi. Polecam. Użytkownik Budyń Gracz pyta, czy będą częstsze filmy na kanale? Jak poprawię dwóje z plastyki, to może będą. Ale jak nie, to może będą też, ale nie wiem. No. Użytkownik Mariusz pyta, czemu wybraliście klub Legia, skoro jest klub Polonia? No, na to pytanie chyba nie trzeba odpowiadać. No. Szef Limak pyta się, co ma piernik do wiatraka? No daj se siana z takimi pytaniami, kolego, to niepoważny chyba jesteś, jak tak pytasz. Użytkownik Szkieletor pyta, najśmieszniejsze filmy na YouTube. E, to będzie tak, tak. Maciej sześć osiem zero, żarty na Prima Aprilis i Rezi Funny Moments, kompilacja numer dwadzieścia dwa. No. Użytkownik Dausus Carota pyta, czy byliście kiedyś w powiecie krotoszyńskim? Najdalej byłem w Zielonce, yy, a poza tym nie wiem, gdzie to jest, więc tu się nie wypowiem, ale pozdrawiam. Użytkownik Mateusz Go- Gołąbek pyta, co sądzicie o matematyce? Ma- Mati, ja ci powiem, to moja zmora, a szczególnie potęgi. Drugi stopień do dziesiątki. Najgorsze one są. Użytkownik Adam Wachowski pyta, co można robić zimą na Ursynowie? Nic. Nic nie można.
Są, są bloki. Użytkownik Tomek Jabłoński pyta, czy gracie w jakieś gry? Gramy tak. Skoki narciarskie, Zeus Pan Olimpu i czasem gram Minecraft by Zyczu. Ale to, to tyle z tych gier, bo mama nie pozwala mi na brutalne. Użytkownik Nama Het pyta, czy byliście na Dniach Ursynowa? Nie byliśmy, bo nie grał tam Doknes. Użytkownik Bartus pyta, Sieam, idziecie na piwo? Bartus, nie pytaj o takie rzeczy, ten kanał oglądają dzie- dzieci oglądają. Pamiętaj. Użytkownik Nartus pyta, siema, czy przyjmiecie kolejnego typa z Ursynowa? Słuchaj, są wymagania. Po pierwsze, jedenaście plus lat. Po drugie, mutacja. Ogar P V P Minecraft i ogar budowanie na Bedwarsach. I wtedy możemy pogadać. Użytkownik Hymn pyta, do jakiej chodzicie szkoły? Do podstawówki, a co cię to? Użytkownik Petrek pyta, ile za prywatny coaching potrzebuję takiego trenera do szachów? Milion sześćset sto dziewięćset. Użytkownik Wlaba napisał bardzo długi komentarz i on będzie teraz na ekranie. Ale prośba do wszystkich widzów kanału. Nie piszcie długich komentarzy, bo mi się ich nie chce czytać. Tak? No. Użytkownik Snacker siedem pyta, o co w tym filmie chodzi? Najpierw oglądaj, a potem hejtuj. E, z tych pytań to tyle. Dziękuję za obejrzenie fi- filmu. Tak. Łapa w górę i sub z dzwonem. Uderzcie w dzwona z siłą młota Thora. No. E, więc będzie może więcej filmów później. Może sz- szybciej na pewno będą niż były przedtem. I po, po, polecam wszystkim. Do widzenia.